Śpiewa, teraz jest wojna, teraz jest wojna.
Jest wojna, to handluje, też żyje.
No.
Jak sprzedasz solinę, kaszankę, romankę, to, to bimbru się też napije.
No.
Teraz jest wojna.
A niech nie będzie wojny jeszcze.
Jest wojna, cały czas.
No, no, no.
Jaka tam, tam, tam woda jest zalane.
No, no, gdzie ja wiem, że, że tam jest zalana woda.
No, wojna.
Ta, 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 tam gdzieś zarwane było te.
A te kradzieże, te, te wszystko.
Z, z, zarwane tam było gdzieś też, to tam wpadły ludzie do środka. Ale jeszcze dziś, dziś, dziś tak wpadło jej kochany.
No woda tam też padła dość dzisiaj.
Mój Boże kochany. Ja, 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 ja jeszcze młody człowiek był. Dlaczego go tak spotkało? Dlaczego go tak spotkało? Tu chodził z nami, jak przyjeżdżali, to nawet często przyjeżdżali. To, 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 to dokazywał z nami. Śmieliśmy się i on był bardzo dobry.
No.
Krysia sobie siedziała. On poszedł, kupił jedzenie, wszystko stół, wszystko zrobił raz, dwa. I się Krysia tylko do, do stołu do, do, najadła się.
O.
On wszystko robił.